Wigilijny wieczór. Zapada zmrok nad mą wioską, w domach odświętnie nakryte stoły, wyłania się pierwsza gwiazdka, a za nią gwiazdek miliony. Mrugają gwiazdki radośnie, lecz jedna świeci najjaśniej. Zwiastuje narodzenie Jezusa w szopie nędznej, a jakże bogatej. Radość rozpiera serca, śpiew kolęd słychać z każdej chaty. Wszyscy usiądą przy wigilijnym stole, ubrani w świąteczne szaty. Pośrodku stołu Jezusek na sianku, obok opłatek biały. Rodziny łamiąc się nim, życzenia będą sobie składały. Pachnie wieczerzą w całym domu, śledziem, kapustą z grzybami, kompotem z suszu, barszczykiem, ale najbardziej rybami. Woń lasu śle choinka, mieniąca się światełkami, wyglądają spod jej prezenty, a dom rozbrzmiewa kolędami. Święta Bożego Narodzenia. Gdy śnieg ziemię przykryje, mróz szyby ucha, uhaftuje, zapachnie w domu choinką, święta naprawdę poczujesz. Święta to radość i czas odpoczynku od codzienności i znoju. To czas, by gościć się z rodziną w świątecznym nastroju. Nie musisz stać przy garnkach, obiadu gotować. Te piękne dni świąteczne możesz prawdziwie świętować. Śpiewając kolędy rodzinnie przy stole na głosy, czujesz, jakby melodie wzbijały się pod niebiosy. I chociaż ktoś z kropelkami w święta przeholuje, w świątecznym nastroju urazy nie czuję. Po zawiei, po śnieżycy, śliską drogą od chat do chat, wędrujemy kolędnicy, rozśpiewany cały świat. Noc wesoło brzmi kolędą, raźno chrupie śniegu skrzyp. Nasze twarze dookoła wyglądają spoza szyb. Idziem wsiami i miastami, gdzie nam każdy z serca rad. Cała Polska śpiewa z nami, każdy dom i blok i sad. Witajcie nam, dobrzy ludzie, otwórzcie na oścież drzwi, niesiemy wam wieść o cudzie, co po całej ziemi brzmi. Bóg się rodzi, moc truchleje, serca w górę chce chciejcie wznieść. Po śnieżycy, po zawiei niesiemy tę dobrą wieść. Dobrej wieści pokój w świecie, dobrą wolę Bóg nam daj, podnieś rączkę, Boże Dziecię, pobłogosław polski kraj.